Świetnie i teraz ciekawe co.
17. No, to jest speed show.
Another test about speed, show me your moves. No i ciekawe.
Tam widzę się wysunęły. Oh! Nice, tak szybko? A czekaj, ja też mam tam przycisk.
No właśnie.
Co się stało? O!
<laughs> Fucking shit.
Ej, i mam pomysł. Idź jak najdalej, ale sprawdzaj, czy możesz, wiesz, przesunąć. Czaisz.
Wydaje mi się, że to ja mam na przykład tobie chyba zrobić, czy każdy sobie ma zrobić?
To jak?
Nie, bo patrzę po prostu, co jest na górze.
To znaczy...
Wiesz co jest? Czy ja mam ci nacisnąć na przykład, ty musisz nacisnąć dźwignię, a ja ci przycisk i ty musisz ty biec? No bo stąd nie dobiegniesz raczej.
Aha, dobra. Czaję, czaję. To poczekaj, ja przesunę.
Ale to bez sensu. Ale czekaj, bo ja mam to samo chyba co ty. Ja też mam przycisk.
Ale on dopiero się, znaczy wysuwają się, gdy...
Dwie dźwignie mamy.
Właśnie. To poczekaj, może tak, odsuń się jak najdalej właśnie, jak tu możesz przesuwać, gdzie to się wysunie, poczekaj. Dobra. I tu, i wtedy skoczymy. No dobra, poczekaj.
1, go. Mam.
Mam.
Haha!
No.
3, 2, 1, go.
2, 1.
Pochodnie się zapaliły, dobrze, dobrze. Ty, ale czekaj.
Okej.
3, 2, 1. Widzisz? Pochodnie się zapaliły tamte.
No dobra, ale ja <laughs> zeskoczyłem już. To może...
Ale nie, bo się zastanawiam, jak to działa w ogóle. Bo chodzi o to, że...
No dobra, to teraz nadusimy to, zobaczymy, co się stanie.
No właśnie. 3, 2, 1, go. Może mi się...
A te pochodnie, tamta.
Patrz, bo chodzi o to, że te pochodnie się zapaliły podczas naciśnięcia tamtego guzika. Chyba że po prostu musielibyśmy szybko...
Czy musimy... Czekaj, właśnie, tu jest napisane, że test out speed, show me you...
Bardzo szybko trzeba. Your moves.
No to musimy ten...
No.
Nie, jak nadusimy...
Szybko, bardzo szybko. No.
Właśnie, jak tutaj wskoczyć szybko, jak nadusimy te, to od razu tam zapieprzać i nadusimy.
Dobra, to zróbmy nie na 3 na ten, tylko na 2, 1, 0. Znaczy 2, 1. Jesteś gotowy?
Czekaj, nie, patrzę sobie, odmierzam sobie. 3, dobra, poczekaj. No okej.
2, 1, go.
Mam.
Dobra, 2, 1, go. Spadaj na dół. Jesteś gotowy?
Mam.
2, 1, go.
No ja już od razu nadusiłem.
A, no właśnie. Bo to wszystko na 2, 1, go. <laughs>
No okej, dobra, spaliłem.
Dobra, uwaga. Dźwignię do góry. Ready.
Poczekaj, nie, nie, nie. Okej, dobra.
2, 1, go.
Spalę.
Spalaj.
A, zdążyłem.
A, i spaliłem. <laughs> 2, 1, go.
O Boże, <laughs> nie, spaliłem. <laughs> Bo pobiegłem tam, gdzie jest ten przycisk.
<laughs> To ładnie. Dobra, ready?
Yeah.
2, 1, go.
Dobra, udało mi się.
Jestem. 2, 1, go. Nie, jeszcze raz. Dobra, działają, działają, działają. Spadamy. 2, 1, go.
Mam. I dupa.
Dupa. Bo widzisz, bo one muszą być 4 zapalone.
Wiem, wiem, I know. Tylko trzeba właśnie...
No dobrze, ale to już nam w miarę wychodzi.
Znać...
To nam w miarę wychodzi. Spoko.
No dobra. No.
2. Jesteś przygotowany? A, przygotuj się.
No.
2, 1, go.
Nie uda mi się, wiedziałem, nie zdążyłem skoczyć na drugi. Bo wiesz, zaczął mi się tak zblokował mi się.
Dobra.
Dobra, no.
Uwaga. 2, 1, go.
Dobra, uda mi się.
Jestem. 2, 1.
Poczekaj, jeszcze nie duś i poczekaj i od razu jak pobiegniesz, to też tam odlicz.
Aha, właśnie, bo my tutaj osobno mamy już. Dobra, to już możemy tutaj sobie stać.
No właśnie.
To jest...
Dobra, odlicz.
Wiesz co, tam będę miał 1 go po prostu.
Aha, no dobra.
1 go.
Odlicz, nie?
1 go.
Dupa.
Ale były ten? Czy za wolno?
Nie wiem, jak zszedłem, to nie paliło się już to do góry.
Aha, to bez czekania. Po prostu jak tam będzie 1 go, to...
Dobra, od razu biegniemy, no.
Tak.
Od razu, jak najszybciej, dobra, kumam.
Dobra, 1 go.
Spaliłem.
Dobra. Spoko. Jak ready, to mów.
No.
1 go. Dobra.
Ja już klikłem.
1.
Nadusiłem, znaczy, nie czekałem.
A nie, nie, nie! Stój, bo tu możemy sobie poczekać i się z tego razem zrobić.
<laughs> Dobra, dobra.
Wiesz co jest. Jak już będziesz na górze, to już spokojnie.
No.
Dobra, 1, go.
Dobra.
Zjebałem, zjebałem.
<laughs>
Bo zacząłem skakać zbyt wcześnie.
No.
Ready?
Tak.
1, go.
Dobra.
Jestem. Dobra, i teraz spokojnie. Tutaj musimy na zegarek zrobić, a potem już jak odpalimy, to biegniemy na...
A poczekaj, nadusimy sobie tak tylko. Naduś. Ile mamy czasu? Czekaj, policzę mniej więcej. Raz, dwa, trzy, cztery. No jakieś cztery. No dobra, niech będą. No nie.
Powinno wystarczyć, powinno wystarczyć. Tutaj też wiesz co? Spróbujmy jak najbardziej, jak najdalej od przycisku stać. Tak jak tam.
Aha, czaj, czaj, czaj. Dobra, no to na ostatnim.
No właśnie. Tak? Na ostatnim działa?
Nie, na ostatnim nie, nie, przed. No,
Dobra, faktycznie.
między drugim a...
Tak, jestem tutaj.
No dobra.
To tutaj musimy 3, 2, 1, go.
To tu... No dobra, no to odliczysz?
Tak. 3, 2, 1, go.
Dobra.
Nie, stój, stój, stój! <laughs> Jak się zamotałem sam ze sobą.
Co?
Nie wiedziałem, w którą stronę biec. Wiesz, to tak szybko, wiesz, ruszyłem myszką, że po prostu pobiegłem jeszcze raz do tego przycisku.
<laughs> No właśnie tak jak ja wtedy.
Dobra.
<laughs> O ja.
2, 1, go.
Spaliłem.
Ja też.
Za szybko.
Dobra. 2, 1, go.
Dobra.
Jestem. Dobra. Teraz obok dziabnięcie. Dobra, czekaj. 3, 2, 1, go. Nie, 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 stój, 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 stój.
Co?
Nie nacisnąłem. <laughs> Fucking shit, no. Co za gamoństwo. Dobra.
Dobra.
3, 2, 1, go.
Ale cwaniak, nie zdążę. Ty przy jedynce nadusiłeś, a straciłem czasu za dużo.
Przepraszam. Dobra. To będzie 1, go.
Żeby w ogóle wskoczyć na pierwszy. No to możesz chwilę przez... <laughs>
<laughs> Dobra. Będzie od 1 go zawsze. Tylko i 1 go. Bo ja muszę nacisnąć na 1. Bo ja mam, wiesz, bo tak działało do tej pory.
Dobra, ja kliknę w tym momencie, co ty, jak usłyszę, jak klikniesz.
Dobra. 1 go.
Dobra, zdążę.
Dobra, zdążę. Teraz ustawienie. Próba mikrofonu. Tutaj działa to?
Okej.
Moje działa. Czekaj, czekaj.
A poczekaj, ja też sprawdzę. Dobra, działa.
Tak, no bo tutaj luz, nie?
Mamy jakieś 4 sekundy, żeby tam dobiec.
Tu mi już nie działa. Dobra, tu jestem. Jestem przygotowany. Na jeden go, tak?
No.
A potem tam już naciskamy sobie każdy sobie.
Tak. Od razu.
No, no, no. Uwaga. 1, go.
Dobra, mam.
No i bez sensu.
No bo ty nie wiem, chyba ty nie zdążyłeś, bo jakieś 2 sekundy za mną dopiero odpaliłeś.
Nie. No dobra.
<laughs>
To faktycznie mogła być moja wina, bo też się kurde zamotałem troszkę, bo mamy za myszkę za bardzo ten sensitivity.
Aha.
Ale nie, no dobrze mam, ale to zmniejszę trochę, żeby tak bardzo się nie bujać na boki.
Ja stoję sobie zawsze, jak tutaj mam ten głupi przycisk, stoję przy końcu i lekko odwrócony, że wiesz, stoję pod kątem, tam nie wiem, 45 stopni, kliknę i zaraz się tylko odwrócę o jak 3.
Aha, no wiem. No, czaj. Dobra. Idź do siebie. Gotowy?
Mhm.
1. Co?
No, czekam.
1 go.
Zdążę.
Również. No to już nie jest problem. <laughs>
Mhm. Obcykane to już.
Tak, tutaj testy.
Czekaj, próba. Okej.
Dobra. Tutaj też zdążę. Tu już nie. Dobra, tu jestem przygotowany.
No, czekaj. Nie, ja już... A nie, jestem, poczekaj.
No spoko, tu już naprawdę.
Mhm.
Uwaga. 1, go.
Dobra, mam.
No i dobrze było, no ale kurde.
Gówno, nie.
Chyba że tutaj też trzeba ten dolne przyciski jakby z odległości dziabnąć, ale to już w ogóle bez...
A to jest bez sensu.
To już w ogóle, bo nie trafimy w nie.
No właśnie. <laughs> Zaraz się wkurzę, rozwalę te drzwi.
No właśnie, na tym się skończy. Dobra, spróbujmy ostatni raz jakoś i... Jak nie, to z bazuki.
<laughs> Dobra.
Dobra. Ale to i tak ty słyszysz, kiedy jest jeden go, nie?
No tak.
Jeden go. <laughs>
Dobra, mam.
Również.
Czekaj, dobra. Próba.
Jeden go. Nie, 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 stój, stój, stój.
No wiem, wiem, wiem.
<laughs> Uwaga, jeden go.
Lipa.
No ja tam w sumie to była najlepsza próba moja w ogóle ever, nie? Zresztą...
No moje to było akurat z rozbiegu i tak wiesz, podskoczyłem koło akurat gdzieś tak i już klikałem i powinno załapać.
Ale mi to wkurza.
No, no. O, rozwalimy.
No.
Rozwalę tak? Nie. A nie, rozwalę. <laughs> Dobra, wkurzyłem. <laughs> To ty już byś mógł drugi zacząć.
No ja ten lewy biję.
Co robisz?
Lewe biję. Łapką.
Zaraz pęknie. I. Co ty? A ja się <laughs> znęcam nad tym, że no co jest?
<laughs> Sorry. Myślałem, że rozwaliłeś swoje.
Nie, no spoko.
Wiesz co, chciałem założyć tylko.
Ja drzwi nie chciałem rozwalić, tylko wiesz co niszczyłem.
<laughs> Ale to fajnie wygląda, bo tam ci łapka tak lata, wiesz co jest, i tylko twoją głowę widać. <laughs> Jakbyś za prysznicem stał i wiesz co robił.
Bo ja się... No. No pomóż mi. Bo ja się znęcałem nad tym bloczkiem tym żelaznym czy metalowym.
O, fucking hell.
Czekaj, wywalę te drzwi.
Wywal te drzwi, bo naprawdę wkurzają mnie człowieku. Sami widzieliście, moi mili, że zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy, żeby po prostu to przejść.
No. Ale nie udało się. Niestety.
Trudno. Dobra, moi mili, jak widzimy, mamy już przed sobą 18.
No.
zagadkę.
Cóż tu zrobić?
Czekaj, tu jest przycisk jakiś, co on robi?
A tu się otworzyło, tu. To jak...
Możesz tam przejść? Zobacz, weź, zobacz, czy możesz przejść.
Okej. No, idę, idę. O, dobra, udało mi się.
O!
Czekaj, czekaj. Dobra, mam. Idę, płynę do góry.
A tu w ogóle jakaś woda jest, stary. Co to jest? O co tu chodzi?
No widzę, widzę, widzisz mnie?
Tak?
Dobra, teraz muszę tu.
Ale nie wiem, gdzie płynę.
Tu jest jakiś ten. Tutaj, tu, dobrze, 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 w moją stronę płyń. Jeżeli możesz.
Dobra, płynę, płynę. No płynę i co dalej?
A możesz w lewo? Uuu. Chodzi o to, żeby tam wleźć.
Gdzie?
No tu, do tego pomieszczenia.
Mhm. To poczekaj, wpłynę jeszcze raz. Aha, to tu? A mogę tu przelecieć?
No, albo spróbuj do tego pomieszczenia, co tu jesteś.
Nie, nie mogę. No dobra, no to spróbuję, no.
Ale pytanie, czy możesz? No nie wiem, ja...
No to zaraz sprawdzimy.
Dobra, uwaga, 3, 2, 1, go. <laughs>
Dobra. Płynę. Gdzie to było? W lewo?
Tu i w lewo spróbuj. Czy nie?
O, fuck. Nie mogę tu skoczyć.
A jest.
Nie, co ty, nie da rady. A tam wpłynąć nie mogę.
A przepuść mnie, że tak powiem. Ja sprawdzę.
Dobra.
No.
Cały czas podskakuj, nie? To przejdzie.
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
Może jeszcze ja zdążę.
<laughs> Bo jak to w ogóle to wygląda? Faktycznie.
Lipa, ja mam jakąś sekundę, żeby dobiec.
A, bo to jest tak, że tu trzeba... A, bo tu trzeba trzymać. To jest takie ten.
Ała.
Tu, tu, tu.
A czekaj, tu płynąć, później w prawo.
Tak.
Prosto. I aha, i tu się tam, znaczy tam wskoczyć, dobra. To chcesz płynąć, czy ja mam płynąć?
Ty płyń, bo ty jesteś zręczniejszy.
Czekaj, za szybko. Dobra. Mhm. Dobra. Płynę.
Ja tu będę cię obserwował z tej strony.
Okej.
To coś czuję, że to będzie faktycznie trudne, bo tu będąc, tylko nie wiem, czy tam jest jakaś dźwignia chyba. To się zaczną powysuwywać jakieś klocki. Dziwne. Tu już za szybko płyniesz.
Okay. <gasps> Za szybko.
<laughs> Dobra, moi mili, widzimy się, jak on będzie tam na tym.
Nie zdążyłem
Bo to wiemy, o co chodzi. Szkoda po prostu.
czasu. Uuu.
O, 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 o.
<gasps> Przygniotłeś mnie.
Dokładnie, płyń, płyń, płyń. Ja tutaj cię jeszcze nagrywam. Z kamerką. Dobra, tak troszkę tu, troszkę tam. Dobrze ci idzie.
Czekaj, muszę powietrze złapać. Aha, tu nie mogę.
Dobra.
Dobra, tu złapię. A, czekaj, żebym się znowu nie... Ale tu wody nie ma. Aha, to jeszcze tutaj kawałek. Dobra, płynę, już płynę.
Dobra, płyń, płyń, płyń.
Ej, tobie ściąga, ściąga. Uuu, spadnę, spadnę. Nie.
Nie, nie spadaj, nie spadaj. Płyń, nie w to.
No poczekaj, spadnę. Dobra.
Dobra, płyniesz, płyniesz.
Ale to ściąga cały czas mnie.
Bo to jest trudniejsza akcja.
Tam. Dobra, spokojnie.
Lecisz. Lecisz, kurde. Myślałem, że odpuścimy sobie to, ale że jesteś taki świetny, więc nagrywam całość. Nie, no po prostu, bo widzowie, ja czuję już, że od tamtego odcinka po prostu nie wierzą nam, że...
Dobra, mam.
No właśnie.
Płyta jakaś naciskowa, dobra. Wejdę w nią i co?
No i poczekaj, stój na niej.
Co się stało? Bo ja tu też mam płytę, zobacz. Tutaj.
Gdzie? No właśnie.
No stoję.
No to czekaj, no stoję na niej.
No ja też stoję. Ale nic się nie wydarzyło chyba.
No.
Ty nie zeskakuj przypadkiem, bo to wiesz.
No wiem, wiem, wiem.
Bo to na pewno tam trzeba być. Zobacz, spróbuj zobaczyć, czy coś się dzieje, jak ja wejdę, bo ja słyszę, że coś się dzieje.
Ale jaki dźwięk słyszysz?
Wysuwanego klocka. Tylko nie wiem, z której strony.
Nie, nic nie widzę. Ale albo spójrz ja, a jak ja wejdę, coś słyszysz?
No ale to musisz tak wchodzić i schodzić.
No.
Wiesz co? A ty nie możesz przyjść? Ale Patrz, bo tutaj ten założę się, że to obramowanie, ta futryna nie jest sobie od parady. Ale tu możesz wejść na nią? Nie, nie możesz.
A nie, nie, bym musiał zniszczyć to.
Wiem właśnie, no. Bo tu jest... Patrz, bo tu jest kolejny przeskok, prawdopodobnie.
Ej, a jak ja wejdę na tą płytę, to on nie otwiera czasem tych drzwi, żeby jeszcze... Nie, to jest bez sensu, dobra, nic.
Ale nie, zobacz, zobacz, bo nie wiadomo, czy nie.
No dobra, no. Ale co, wpłyniesz i tu do mnie...
Dawaj. Nie, nie, wejdź, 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 wejdź na płytkę swoją.
No.
Już?
No.
Nic tu się nie stało. Ale wydaje mi się... Zobacz, czy widzisz mnie?
No.
Aha, wiem, gdzie ty jesteś. Tu jesteś.
No, czekaj, widzę cię.
Tu jestem dopiero. Dobra, i chodzi o to, że patrz, w którą stronę pójdę mniej więcej. Czyli patrz na mój napis. I tutaj, pode mną, nade mną, widzisz, jak podskakuję?
No.
Nade mną są bloki złote, które na bank się wysuwają.
No, i co? No,
I chodzi o to, czy ty możesz zobaczyć je, czy one się wysuwają.
no ledwie je widzę, ale możesz zobaczyć.
Nie, to na bank nie one.
Nie, nie. <clears throat> Nie.
Po prostu zastanawiam się, co ta dźwignia robi. To w sensie ta moja podłogowa tutaj.
No wiem, wiem, wiem.
Bo na bank tutaj, zobacz, jest skakanie już samo. Z tego miejsca.
No wiem.
Jakoś trzeba przejść na tą stronę.
No tylko jak, bym musiał to zniszczyć.
Stąd tu na tą złote. Z tego złotego na to złote. Potem tu. Potem właśnie trzeba nacisnąć ten albo wajchę, albo coś. Wydaje mi się, mój drogi Bafiku, że to jest wszystko tu bez sensu, ponieważ powinniśmy gdzieś prawdopodobnie wejść i otworzyć tutaj te wajchy, żeby to zaczęło działać. Wiesz co jest?
No, no, no.
Że przypłynąłeś tam, że tak powiem, za daleko. Ale patrzę, czy jest w ogóle tutaj przejście, żeby No właśnie, spróbuj. Spróbuj cały czas na wprost. Chodzi o to, żeby tutaj jakoś wpłynąć. Pytanie, czy można.
Nie, no widzisz, są te tablice i nie wpłynę. Widzisz tu, tu.
Tak, widzę, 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 widzę.
Ja się tak zastanawiam właśnie, czy to jest jakaś... To jest płyta naciskowa? Nie. Nie, to jest klocek zwykły.
Nie, nie.
Bo patrz, bo chodzi mi o to, żebyś zobaczył małpi gaj. <laughs> Tu się przeskoczy i tu na bank te klocki się wysuwają. Te złote.
Właśnie, a ja widzę tylko tego. To może ten któryś z nich się wysuwa.
Nie, nie, one się nie wysuwają, bo zobacz sobie, jest, widać te klocki z tej perspektywy tutaj, gdzie się stanie.
Aha, ty jej nie widziałeś.
Znaczy widzę właśnie je. Albo ty stań i wchodź, a ja pod dźwiękiem gdzieś będę szpegał.
Ale to... Aha, dobra.
Wiesz co, chcę zlokalizować, co to się robi tam tą płytą.
Dobra, dobra.
No, wejdź, zejdź.
No wchodzę cały czas.
Wiesz co, tutaj nie słyszę tego dźwięku, więc to jest gdzieś blisko ciebie.
Ja nie... No dobra, czekaj, ja też włączę dźwięk.
Kurde. Wiesz co, ja spróbuję przepłynąć tam. Moi mili, po długich przeszukiwaniach w ogóle dźwięku i tutaj z tym, dowiedliśmy, że jak widzicie, tutaj jest.
Już wiemy, o co chodzi.
I chodzi o to, że tutaj muszę stać, żeby woda płynęła, a Bafiq musi tam wpłynąć.
Ej.
Dobra, stoję na tym miejscu.
Dobra, muszę badać, dobra.
Płyniesz do góry?
No płynę, płynę, poczekaj, czekaj.
Dobra, to mi powiedz, aż przejdziesz.
Okej, już. No, możesz zejść.
No właśnie, także jak widzicie,
Teraz mogę sobie wejść tam na to.
i tak by było miłe.
I tutaj do tutaj na początku. O, patrz. Tu jest.
Aha, dobra.
Hello, dobra.
Naciśnij to. Tylko, no właśnie nie wiem.
Co to jest?
Naciskaj.
I teraz ty musisz chyba. I teraz ty musisz wpłynąć.
Ja. Tak, tylko właśnie nie wiem co dalej, bo tam byłeś...
No i co, ja zejdę, otworzyć... Nie, to jest chyba bez sensu.
Bo będziemy obaj na tym. Tylko to pomieszczenie, do tego pomieszczenia trzeba się dostać.
Właśnie.
Tylko jak?
Poczekaj, sprawdzę do góry.
Bo tu jest jakaś wajcha.
A nie, mogę przejść.
A, widzisz.
Fuck!
<laughs> Dobra, moi mili, widzimy się, jak on tam będzie. Dobra, jesteś tam? Jesteś, dobra, świetnie.
Tak, jestem już. Coś tu jest?
Tu jest wajcha, która otwiera drzwi!
Bez sensu.
<laughs>
Dobra, to przejdę na drugą stronę.
Ale ty, no po co to w ogóle jest?
Właśnie. Może to taki skrót, żeby już tam...
Może po...
Nie, chociaż?
Nie, no bez sensu.
Nie wiem. Ale znowu tam nie skoczę. Tu z tej strony tam, widzisz, za wysoko jest.
Tak. Ty, ale to nie można wejść teraz tędy.
No to muszę wpłynąć na nowo.
A dobra, to... Aha, bo to dobrze, wpłyń tam na nowo.
Za szybko. Dobra.
I tak musimy wejść we dwóch, kurde, tutaj.
Nie klikaj, dobra, dobra.
Tylko pytam.
Dobra, to ty już idź tam do tej płyty tam.
Tak, wiem. Tylko pytam, co dalej robić, że tak powiem, we dwóch.
No to za chwilę się zastanowimy.
Dobra, będziesz musiał wpłynąć na górę i zobaczyć, czy gdzieś to prowadzi do innego miejsca.
No dobra, poczekaj, bo bym spadł.
To nie tu. Kurde, kurde. Uuu.
Do mnie, do mnie, do mnie, w moją stronę. Jeszcze, jeszcze.
No wiem, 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 tylko... To jest tu? Nie.
Nie, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. I tu na górę.
Dobra. Ale tu jest jeszcze jedno piętro. A nie.
No właśnie.
No właśnie, tu.
Znaczy, nie wiem, niestety nie wiem, jak to tam jest.
A, czekaj, wpłynę o jeszcze. Trzymaj to, trzymaj.
Tak?
Bo muszę...
Ale tam chyba nie, czy tak?
Już nie wiem, sprawdzę, czy coś jeszcze jest. Nie, nic nie ma. Czekaj, nie puszczaj, bo muszę się ustawić, dobra.
Dobra, i obadaj całość, czy jest po prostu możliwość wejścia.
Puścić.
No bo na bank to jest małpi gaj i tam trzeba się dostać. Tylko którędy?
No tu mogę przejść właśnie na to tam, gdzie jest ten nasz przycisk.
Bo na bank...
Nie, nic nie ma oprócz tego tam, gdzie wtedy wszedłem.
A tu?
Ale ty spróbuj wejść, coś tu czy...
Aha, dobrze, dobrze, wiem, chyba wiem, gdzie nawet muszę wejść. Dobra, dawaj.
Dobra, to cię wpuszczę.
Wpuść mnie. Nawet chyba wiem, gdzie muszę wejść. Ja ci pokażę. Jeszcze mnie wpuść. Dobra, jestem. Wiem chyba, gdzie mam iść. Jeżeli widzowie widzieli ten motyw, to wiedzą, gdzie to jest. Dobra, uwaga, płynę, płynę powoli. Płynę, płynę.
Ale jak wpłyniesz do mnie?
A ja do ciebie nie płynę, mój miły, tylko płynę tu. <laughs> Haha!
A.
No nie widzisz, gdzie jestem. Dobra, to ty płyń tam, gdzie miałeś płynąć, a ja tu będę...
Ej, ale te płyty, znaczy te, co się miało wcześniej wysunąć, to one są wysunięte, jakbyś zauważył.
Tak? To może ta wajcha to robiła. A, dobrze, dobrze, dobrze. Bo ja już jestem na tym małpigaju. Dobra, fuks. <laughs>
Dobra, co?
Dobra, fuks.
Mam zejść na dół?
Płyń, nie, płyń dalej z twoją drogą tam, gdzie byłeś na początku.
Tam do ciebie?
Nie, tam, gdzie płynąłeś, całość przepłyń z powrotem.
Dobra.
Czy nie?
Fuck.
No to teraz ja ci nie pomogę, mój miły, bo ja już jestem, wiesz gdzie tu? Tu jestem.
Ale tam jest otwarte, jakbyś chciał wiedzieć. I sobie wpłynę.
Gdzie jest otwarte?
No tu ta wieża, znaczy wieża.
Aha! A, no, to musisz tam płynąć, a ja tutaj będę przeskakiwał.
I co dalej? Nie, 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 nie.
Wow, ale fuks. Wow. Dobra.
Co ty, jak ty nie zejdziesz,
A, spadłem, fucking shit.
to nawet dobrze, bo nie wszedłbym sam. Musisz mi pomóc.
A nie możesz wejść tamtędy?
Nie.
What the fucking bull.
Bo są te tablice. Dobra, dobra, dobra.
No i ty mi też musisz tutaj pomóc, że tak powiem. Jak widzicie, moi mili, musieliśmy się trochę namęczyć z powrotem. A widzę, że Fraps jednak faktycznie tutaj wpływa na tą jakość mojego tutaj, wiesz, działania.
No, no, no.
Ale trudno. Ja muszę teraz przeskoczyć tu i tam i będzie koniec, tak mi się wydaje. Ja mam tam jakąś płytę naciskową? Ty widzisz stamtąd? Tam, gdzie mam być?
Tak, ma. Ma.
Dobra, uwaga.
I?
Jak teraz spadniesz, to nie wiem. <laughs>
<laughs>
O, dobra.
Jestem na płycie. No i co? No, zobacz.
No chyba... O, świetnie. Dobra, no wreszcie.
Lecim, kurde. To mała bania, ale to ciekawe całkiem było.
No.
Bo to i pomyślunek był, i był ten.
<clears throat> Co?
Był pomyślunek i był, że tak powiem... No i trochę zręczności, nie?
No ale mapa fajna jest, kurde, tak trudne, nie?
No.
Czasem momenty są.
Dokładnie.
W ogóle chciało kolesiowi się takie coś robić.
I to już jest koniec tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, cześć.